W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi o takich dwóch pokarmach. Ziemskim, który niszczeje, przemija, i ten drugi pokarm, który nam daje Bóg i który trwa na życie wieczne. I tak czytając ten fragment, możemy tak spontanicznie od razu taką więź między tym, tą obietnicą Pana Jezusa i myśleć, o, że to chodzi o Eucharystię, która rzeczywiście jest ciałem Chrystusa. Tym bardziej, że Pan Jezus sam mówił, że kto się karmi moim ciałem, nie umrze na wieki. Ale dzisiejsze słowa Pana Jezusa można też odczytywać w taki sposób bardziej szerzej. Chrystus bowiem mówi: jam jest chleb życia. Czyli chlebem jest nie tylko Jego ciało, ale też Jego słowo, Jego miłość, Jego mądrość i prawda. I aby żyć na wieki, stawać się tym nowym człowiekiem, o którym mówi drugie czytanie, trzeba napełniać się tym wszystkim, Jego miłością, Jego słowem. I w tej perspektywie możemy sobie zadać pytanie, ale czy ja, czy ja kieruję się w moim życiu mądrością wyłącznie ludzką, czy też szukam tej mądrości Bożej? Czy, czy, czy to ja w moim życiu określam, co jest dla mnie dobrem i szczęściem, czy też biorę pod uwagę to, co mówi Słowo Boże? I mamy często takie doświadczenie, że, że są ludzie, którzy są, yy, można powiedzieć, pobożni, religijni, ale yy, często oni podporządkowują swoją wiarę yy, ludzkim zamiarom. Tak było w przypadku osób, które, które szły za Jezusem i które widziały no, rozmnożenie chleba, jadły do syta i rozpoznały w nim wielkiego proroka, ale szukały go nie dlatego, że widziały jakiś znak, nie dlatego, że widziały proroka, ale szukały go dlatego, że jedli do sytości. I Pan Jezus demaskuje ich intencje, demaskuje to, że tak naprawdę to mnie szukacie nie dlatego, aby zmienić wasze życie, ale żeby jeść do sytości każdego dnia. I dlatego musimy być wszyscy czujni i stawiać sobie te, te pytania, czy ja w moim życiu Czy to ja określam cel mojego życia? Czy Pan Bóg tylko staje się tym, który ma wypełniać moje pragnienia, moje potrzeby? Czy też pytam Go o drogę, szukam Jego światła? Czy również, czy to ja chcę Go kontrolować albo rozliczać, czy przeciwnie, ja Mu ufam całym sercem? Jest to taka pokusa ciągła człowieka od początku, żeby zapanować nad Bogiem, żeby, żeby to On nam służył w taki sposób, jak my chcemy. I rzeczywiście w tej Ewangelii y, słyszymy to echo, można powiedzieć, tego, tego pragnienia zapanowania nad Bogiem, y, ponieważ tłumy, które go odnalazły, kiedy odpłynął z tego miejsca rozmnożenia chleba, y, znalazły go na drugim brzegu jeziora i, i pytali się: Rabbi, jak to się stało, że tutaj przybyłeś? Nie widzieliśmy, kiedy odpłynęłeś. Jak tu przybyłeś? No, oni są zadziwieni, zaskoczeni. I, i rzeczywiście od kiedy Pan Jezus nakarmił tysiące ludzi, stał się kimś takim, można powiedzieć, którego nie trzeba stracić z, z oczu, za którym trzeba iść. I byli zadziwieni, że On umknął ich kontroli. I rzeczywiście to takie umknięcie jest taką porażką, można powiedzieć, dla nich. I, i dlatego są zadziwieni. I to są często pytania też takie, które pochodzą z naszego pysznego serca, dlatego że my chcemy dominować nad Bogiem. I dlatego ta pycha, tak jak w przypadku tych ludzi, którzy popłynęli za Nim, to jak, dlaczego pytają Pana Jezusa, chcą go jakby mieć nad Nim kontrolę. I często jest też tak, że są ludzie w Kościele, którzy również chcą dominować nad Stwórcą. I niestety, ale wielu ludzi, takich właśnie, którzy chcieli dominować nad Bogiem, odeszli, stracili wiarę, odeszli od Kościoła, ponieważ często przez jakiś okres bardzo o coś Boga prosili, o coś u Niego zabiegali i nic się nie stało. Nic się nie zmieniło na lepsze.
smutek i przeciwności nie ustąpiły. I wówczas oni doszli do takiego prostego wniosku, że oni nic Boga nie obchodzą. I często jest taka pokusa też, która oczywiście jest pokusą, że, że Bóg nie istnieje, a Kościół tylko jest tym, który żeruje na ludzkim nieszczęściu. I tak może się stać, kiedy będziemy chcieli, można powiedzieć, zamknąć Boga, Jego mądrość w takim naszym pojmowaniu tego, co jest dla nas dobre, co jest dla nas prawdziwym szczęściem. Taka, taka historia, ktoś opowiadał, że to chyba w jakimś filmie było, że był taki człowiek, była kobieta, która jechała samochodem w nocy i nagle samochód się zepsuł i, i ona jest w tym samochodzie i zbliża się do niej jakiś taki człowiek brudny, taki bardzo jakiś taki źle ubrany i taki, z taką twarzą wykrzywioną i coś do niej tam bełkocze, coś jej pokazuje. Ona taka przerażona zamyka, zamknęła ten samochód i, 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 i próbuje no, odpalić ten, ten samochód, żeby on zapalić ten motor, ale nic się nie dzieje. I ten człowiek coraz bardziej krzyczy, zaczął krzyczeć do tej kobiety i wybił szybę tego samochodu i wyciąga tą kobietę. Ta kobieta tam się trzyma za kierownicę, nie chce, krzyczy. W momencie, kiedy udało mu się wyciągnąć tą kobietę, wtedy pociąg uderzył w ten samochód i wtedy ta kobieta zobaczyła, że samochód po prostu stał na torach i zbliżał się pociąg i ten człowiek chciał ją uprzedzić, ale to był taki głuchoniemy. No to więc pokazywał, jak mógł. I rzeczywiście tak często jest, że, że my również czasami jakby jesteśmy tak bardzo przykuci do naszych planów, do naszych projektów i złościmy się, kiedy rzeczy idą nie po naszej myśli, ale czasami nawet nie dopuszczamy myśli, że może właśnie Pan Bóg w swojej opatrzności ocala nam życie i chroni od jakiejś tragedii. My tak często trzymamy się kurczowo naszych, naszych, naszych projektów i jesteśmy przerażeni, kiedy, kiedy one się oddalają, kiedy widzimy, że wszystko to, co przewidzieliśmy, co pragnęliśmy, się rozpływa. Ale może właśnie w ten sposób też Pan Bóg ocala naszą duszę od piekła, które nam groziło.
I Bóg nieustannie nam przypomina również w tej dzisiejszej Ewangelii, mówiąc: miejcie wiarę i szukajcie tego, co w górze, a nie tego, co na ziemi. I ludzie rzeczywiście jednak często nie słuchają Boga, chcą być panami swego losu, chcą wszystko po ludzku zrozumieć i ocenić. I mają też przy tym pretensje, pretensje, że świat jest źle urządzony, a również pretensje, dlaczego Bóg w nasze serca włożył takie wielkie pragnienia, złożył tak wielkie pragnienia. I Bóg tak naprawdę daje nam te wielkie pragnienia, aby nas przygotować do wejścia w nowe, pełne życie. Chce właśnie rozbudzić w nas pragnienie wieczności i nieskończoności. I niejednemu człowiekowi, który myśli tylko po ludzku, to przeszkadza. To przeszkadza. On chce, z, można powiedzieć, zredukować swoją, swoje życie, swoją egzystencję tylko do jedzenia, poczucia bezpieczeństwa, jakiejś przyjemności, życia towarzyskiego albo jakiegoś tam sukcesu. Ale, ale Pan Bóg się na to nie zgadza. On chce nas zawsze prowadzić dużo wyżej. Jezus za każdym razem chce, żebyśmy wyszli tylko z tej perspektywy ziemskiej, ale spojrzeli też w niebo. I Jezus cały czas o tym nam przypomina, właśnie wzbudzając ten głód, który zaszczepił w naszym sercu. On chce obudzić w nas ten głód życia wiecznego. Więc może taka też przestroga dla nas, nauka z tej Ewangelii dzisiejszej, żeby byśmy też nie zagłuszali te, tych pragnień, tego pragnienia, tego, co Pan Bóg mówi do nas, tego pragnienia, które jest nam dane na, na nowe życie, na, na, na przyszłość. I też, żebyśmy nie, można powiedzieć, tak jak ci ludzie, którzy, którzy jak gdyby nie pozwolili, nie pozwolili Panu Jezuso, Jezusowi wzbudzić tego pragnienia, żebyśmy nie dali, nie zdali się zdominować nasze serce tymi pragnieniami doczesnymi, gdyż wówczas może tak być, że Pan Jezus się oddali, tak jak się oddalił w momencie, kiedy oni chcieli Go obwołać królem.